Dzień dobry! Dzisiaj otwieramy specjalną, wielką paczkę, w której jest nowa lalka. I żeby nie było, że sram pieniędzmi jest moja, to jest Lucyfera. Lucyfer to mój mąż i jednocześnie autor wszystkich moich oczu. A raczej nie moich, tylko moich lalek oczu.
Nie wszystkich.
Whatever. W większości, ale wszystkich w przyszłości. Także mamy nóż, mamy nożyczki. Nie wiemy, w którą stronę jest, ale musimy pokazać wielko, w ogóle wielkość pudła. To jest ciało, które ma siedemdziesiąt centymetrów. To jest tylko ciało. Mamy do tego jeszcze głowy, dwie, do przymiarki, ale jedna będzie ta właściwa. I to pokażemy zaraz, bo tutaj gdzieś schowałaś. Dobra, otwieramy. Robimy dzisiaj wielki unboxing.
Z drugiej strony.
Ja ten... Ja gdybym w ogóle mm, dostała lalkę, to nie wytrzymałabym czekać, nie wiem, jeden, dwa dni, żeby po prostu wziąć i, i nagrać właśnie z kimś czy coś. Ja, ja bym od razu musiała odpakować. Tak jak ostatnio przyszedł mój lalek i... Uch. Moment. I nie wytrzymałam ten do wieczora. Planowałam sobie to nagrać właśnie z takim jakimś komentarzem, ale miałam remont, więc był ziomek, który wiercił. I nie wytrzymałam już po prostu do wieczora, żeby to potem nagrać właśnie w taki proper po prostu sposób. I tylko... I tylko nagrałam to, co nagrałam, to, co było widać po prostu takie...
Już.
Jezus, ładne. O, jakie różowe! Trzymaj to, czekaj, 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 czekaj. Ugh. To w ogóle jedna część pudełka. Gdzieś. Druga. Uuu, ale ładne! To trzeba po prostu pokazać. To jest śliczne.
Czekaj, czekaj.
Nie, nie w tę stronę. Nie w tę stronę.
Tą stronę.
O! Ale super! Jakie to piękne! Wow! I have a girlish heart. Serio! Dziewczęce, ten, dziewczęce serduszko.
Dobra, ale to jak to się otwiera? Chyba się wysuwa, nie? Ja trzymam, ty ciągnij. Znaczy, pchaj.
<laughs> Pchać? Nie.
Albo nie, czekaj.
Tak.
O tak.
W tę stronę. O, o. Je, certyfikat, żeby nie było. Moment, daj, pokażemy, żeby nie było. Żelikasty.
Nigdy.
Never.
Wykaz mnie nie.
Nie.
Otworzyć?
No nie, wiesz, twoje.
O, karta.
Yeah.
A nie, nie pokażemy?
Nie, to może być jakiś kod zniżkowy albo coś.
O.
I certyfikat autentyczności. Jest. Beautiful. I teraz tak to wygląda. Są fasolki i jest zabezpieczenie. Jest dużo zabezpieczenia. Także... Dobra, otwieramy.
A.
To, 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 to już...
No dawaj drugą stronę.
Aaaa! Koty! Serafin siedzi i się przegląda w lusterku, jak zawsze. I tak, i tak muszę tu posprzątać, więc to nie ma znaczenia. Kot nie wie, co się dzieje.
Ty, a co to jest?
No to są zabezpieczenia, że tak powiem. Stopy, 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 stopy.
Macnij se stopę.
O ja pierdzielę. O, jak takie świeżo upieczone mamusie. To już kiedyś mówiłam przy openingu jakiejś tam lalki.
Ale patrz, on ma nawet te żyły wyrzeźbione.
No. Na takiej wielkości to już można... Ale jakie ma smukłe te syrki. Mm? Mm?
Mm.
Mm, mm, mm. Fasolki. To, to, to.
Patrz, to jest kawałek lalki. W sensie pianką zajęte.
Ale cudo. Emocje jak przy zbieraniu książeczek.
A to co to? To są dłonie. Otwieraj teraz ty.
O, dobra. Jezu, to są takie emocje. A jeszcze jak to jest nie moje, to już w ogóle. O, jakie ma piękne zrobione. Beautiful. Piękne łapeczki. Też z żółkami. A, dobra, dłonie. Gdzie ty będziesz to?
Na razie...
Odkładaj to gdzieś po prostu, bo taki wielki mogli dać te um, też jointowane dłonie. <laughs> Jeee, tak bardzo. Fasolki to najlepsza część.
Tak naprawdę kupiłem tą lalkę, żeby mieć te fasolki.
Tak. I folię bąbelkową.
Tak. Serduszka! Folia bąbelkowa z serduszka!
Naprawdę?
Tak!
O, to trzeba będzie pokazać zaraz, jak wyjmiemy.
No, wyciągaj.
No nie, bo to, to jest twój, no.
Ale...
Ty robisz wydobyciny.
Razem?
To jest jak cesarka, Boże, to już w ogóle. Wyższy level.
Ale ciężki jest. Dawaj.
O, ho, ho, ho. Folia bąbelkowa w serduszka jest aż tutaj na dole, nie wiem, czy to będzie widać. A, ale jest, jest ogromny, jest tak ciężki, że można było sobie odpuścić siłownię i nim po prostu robić te... koksić po prostu. O, dobra, to tu już nic nie ma.
Nie, raczej nie.
Dobra. Sru. I tak trzeba będzie potem go w to pudełko ładnie schować. O ja!
Zobaczyłam to, czego nie powinnam zobaczyć jako pierwsze. O mój. To jest właśnie dobra rzeźba. O, jaki on ma brzuch. Jaki to jest kawał.
O, słyszałaś to?
Tak, to jest właśnie to. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. To jest dopiero kawał mebla. I spróbujcie teraz zrobić sobie dioramę na taki rozmiar. Nie polecam.
Mówisz.
Mm, mm. Jaki on ma...
Ja nie mogę zdjąć tego.
Poczekaj, wszystko powoli. Wszystko powoli. A to jest właśnie tak urocze, że oni to takie różowe te folie w serduszka i w ogóle i, i w kwiateczki. To jest takie słodkie. Moment, bo... Yy, nożyczki. Ja bym to tak po prostu przycięła. Ten folię.
Miłość.
Mm, się zaklinowałam. Super. Aha, bo on się zaczepiło się tutaj o... O, o. O haki. Ale po prostu zapach świeżej żywicy.
Dotknij go.
I smukłość. Tego się nie da nagrać. Po prostu tego się nie da przekazać przez obraz. To jest cudo. Co jest śmieszne, że ten mój lalek, który ma dziesięć lat, którego sobie ostatnio sprawiłam, e, trzymaj, to on, to on też jak się, e, że tak powiem, powącha jego wnętrze, jakkolwiek to zabrzmi, gdzieś, nie wiem, w kolanie czy coś, to też nadal czuć taki intensywny zapach żywicy świeżej.
Już? Daj mi.
Więc on był bardzo mało używany. A, a tutaj... O, to jest cudowny zapach. Wow.
Weź go na ręce i pokaż.
Wow. O, on musi być ciężki. Tylko czekaj, zakryjemy go, bo on jest... Bo jest naprawdę bardzo dobrze odwzorowany. Trzeba mu stopy założyć dłonie jeszcze.
No, pokaż go do kamery.
O, jakie ciężkie. A, mm. A normalnie aż czuję, jak mnie plecy bolą, jak go podnoszę. Tak jakbym jakieś hantle normalnie dźwigała.
Pokaż mojego plecy, bo one też są.
Ale jaki ma tyłek. Uuu. Uuu.
A jaki jest smukły, no bo on jest taki, kurczę, on jest wielki, ale nie jest taki koks, tylko jest taki właśnie smuklutki. Dobra, to musimy na chwilę zdjąć, żebyś tutaj nie... O!
I ten dźwięk.
Dobra, tak, i ten dźwięk właśnie, ja to uwielbiam po prostu. Musimy mu założyć dłonie i stopy. O.
Jak to się zakłada?
Połącz kropki. Czekaj, to... Yy... Właśnie. Jak się to...
A, założone!
No właśnie, właśnie, kurczę, teraz muszę...
Nie? A to nie jest tak, że trzeba wyjąć, rozłożyć go, żeby zamiast haków były te?
Mm. Mm. Kurczę, mam nadzieję, że nie, ale w sumie z drugiej strony to...
Bo jak inaczej?
No właśnie. Ale... Nie no, ale rozkładać całego lalka... No tak, bo inaczej to można zahaczyć tak tylko...
No bo...
Kurczę! Ale fail!
Patrz to!
No bo to jest tak zaczepione, że to musi być... Ale jaja. A stopy?
Tak samo. A nie?
Nie no, no może... Nie, stopy tak samo, bo one są tylko... Ale... Rozkładanie całego lalka, żeby nałożyć... A jak sobie na przykład ktoś by zamówił taką lalkę i kompletnie zielonego pojęcia by w ogóle nie miał jak obsługiwać taką lalkę, to...
O, no ja mu się... Czekaj, ręka mu się złamała. Nadgarstka.
A głowa? Może głowę trzeba sprawdzić, czy będzie pasowała w ogóle. Ja na przykład bym się złamała, jak ja bym miała sobie teraz właśnie sama rozbierać takie wielkie, yy, no, cudo i sobie najpierw yy, sprawdzić, jak się naciąga gumy i to wszystko przeciąga przez całą lalkę, więc...
Nie wiem.
Jak ja to robiłam na moich małych lalkach, to już było trudne, ale...
W ogóle mogę sprawdzić?
Weź sobie. Którą chcesz. Obojętnie. Ale jest miły w dotyku, jest tak smukły, taki... I jest taki jeszcze... Jak to się nazywa? Smooth. Gładki, taki po prostu jest... Właśnie, trzeba go przywitać z bratem, bo to są bracia. Ale on jest w kolorze normal, a nie w kolorze white.
Nie. White miał być. Oni mają inny kolor. Normal jest inny.
Naprawdę?
Tak.
To wygląda mi totalnie na... Może to jest kwestia światła, ale ja bym pomyślała, że to jest normalny kolor normal.
Patrz. On jest...
A jaka różnica? I w kolorze, i w ogóle w wielkości tak naprawdę.
Będzie to widać na kamerze?
Widać trochę. Zaraz zrobimy przybliżenia. Teraz będzie widać lepiej.
Całokształt. I właśnie o to chodzi, że są końcówki takie po prostu haczyki. I syrki i łapki też mają takie po prostu haczyki. Więc trzeba wyjąć, jakby całą lalkę trzeba rozmontować, z tego co ja przynajmniej mi się wydaje, żeby zamiast tych haczyków była po prostu właśnie lalka.
Tak to wygląda.
I tu widać różnicę w ogóle i w kolorze, i w masie.
Same ręce.
Mm, same dłonie właśnie. To jest różnica właśnie rozmiaru. Gdzie ten, ten, ten chłopak, no to i tak jest już duży. Tak jak mój. Mój zżółkły. La la la. Ale aż widać, jaki jest żółty teraz. <laughs> Także... Y... Dobra, zobaczymy, czy będzie głowa pasowała kolorem, czy... Kolorem na pewno wiemy, że nie. <laughs> Ja. Bo głowa jest szara do niego. Ale ja jestem ciekawa, czy w ogóle ta, ta głowa właśnie będzie do niego dobra rozmiarem, bo może będzie za mała i trzeba będzie tą większą ten włożyć.
Ja to trzeba zdjąć.
To już w ogóle będzie.
Nie mogę tego oderwać w ogóle.
Nożyczkami? To są nożyczki. Będziemy trochę teraz wojować z głową, żeby móc ją za, za, zainstalować. No a w ogóle historia tego lalka jest dosyć ciężka, mianowicie on y, miał mieć głowę i ta głowa była wybrana i to już chyba z rok temu albo z dwa. <laughs> Depresja sto procent.
Cztery lata temu była wybrana.
Cztery lata temu. No dobra, w każdym razie była wybrana od bardzo dawna i yy, prawda, któregoś razu dostaje telefon o godzinie siódmej piętnaście z płaczem, <laughs> że go wycofali i że go nie ma. I to było tuż po zamówieniu, dosłownie chwilę po zamówieniu okazało się, że on jest po prostu już nie sprzedawany, nieprodukowany i e, trzeba było szukać jakiejś innej głowy.
Tak. Kilka dni po zamówieniu.
Ja szukałam w ogóle go z drugiej ręki gdzieś na y, forach jakichś zagranicznych, bo w Polsce to, to w ogóle już nikt nie widział. E, więc było ciężko. Ja w końcu nic nie znalazłam, a minęło już dobre pół roku od tamtej pory, albo może, no nie aż pół roku, ale, ale aż tyle minęło od tamtej pory?
Siedem miesięcy. Tak.
O mój Boże, to jest tak szybko starzeje.
Po siedmiu miesiącach przyszedł.
<gasps> Siedem miesięcy czekania na taką lalkę. Bo to jest oczywiście laleczka nowa i prosto ze sklepu. Nie to co moje wszystkie second hand, tylko no. Także y, głowę nam się nie udało zdobyć ostatecznie tej, która miała być, ale udało się zażegnać kryzys, bo um, ta szara to jest chyba ta głowa treningowa jakaś, nie? Czy jakieś po prostu głowy były? Nie. Ona nie jest treningowych.
Jakich?
Treningowych, tych takich do make-upu, z tej takiej z działu.
Nie, nie, nie.
A, no dobra, no to w każdym razie w dziale już takim z rzeczami, które już były wykonane i tylko do sprzedaży, e, które się po prostu tam gdzieś nie sprzedały, były właśnie głowy i one były bardzo, bardzo, bardzo przecenione, bo ta głowa kosztowała ile? Z dwadzieścia dolarów?
Nie pamiętam. No jakoś tak.
dwadzieścia trzydzieści dolarów, no w każdym razie bez cen.
Coś koło trzydziestu.
Tak, kocie. Jak zawsze w centrum uwagi musisz być. No w każdym razie nie było to drogie i od razu po prostu się pojawiła właśnie ta głowa nowa. E, jakiś czas temu też jakaś jeszcze jedna się pojawiła. Kot musi zwiedzać. I teraz będziemy patrzeć, która będzie rozmiarem lepiej pasowała, chociaż obstawiamy tą pierwszą, bo po prostu ta pierwsza bardziej pasuje do postaci.
No dobra, nie mogę tego wyciągnąć.
Adaś, musisz pomóc.
Chwila.
Adaś gra w Tibie i musi przestać grać w Tibie. Powiedziałam to na głos. <laughs> Wróciła do domu przy okazji i dostałyśmy pięknego wiga, którego pewnie założę Klarze. Ale mój kot właśnie na niego poluje i zrzucił mi Frejkę szczęśliwie na pluszaki, bo byłoby ciężko z kotem i z lalką.
Co mam zrobić? Wyciągnąć?
To...
I montaż głowy, część następna.
To różowe. Będzie.
Jak nam się uda. Praca zespołowa.
Ale ciężki, skubany.
No, widzisz? Ja też taką chciałam mieć wielką.
A tam to wyciągnąć, tak?
To, czekaj, trzeba to różowe.
No, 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 dobra, spokojnie.
Tylko uwa- tylko...
Kotku.
Bo tutaj już wszyscy przeżywają. Serafin też przyszedł. Serafin już też nie może.
O, skubany, ale jest na tym.
<gasps> Jezus Maria, co za emocje. Proszę cię, Adam. Wiesz, ile kosztowała ta lalka?
Wiesz, ile kosztuje nowe oko?
Twoje? I tak nosisz okulary, Adasiu.
Dobra. Może tym zajmę się później.
Nie no, kiedyś trzeba w końcu.
Spokojnie.
Ja jestem niecierpliwa. O, teraz możemy sobie porównać rozmiar stópki i rozmiar dłoni.
Nie, to będzie zły pomysł, proszę, nie.
Mm.
Boję się za bardzo.
Czekaj, czy ty chciałeś wieszakiem? Dobra, bo tutaj się dzieją różne rzeczy.
No, bo muszę czymś to zahaczyć, nie?
Różne rzeczy się tutaj dzieją. O, proszę bardzo.
Czym mogę to zahaczyć?
Rozmiar dłoni. A faktycznie jest teraz, jak patrzę, white. I moja pożółka. O, czyli moja dłoń w gencjanie, jak zawsze.
Nie, nie, może to po prostu odpuścimy.
No ale i tak będziesz musiała to zrobić, nie?
Nie.
Jezus Maria, Adam, bo ja się boję, co ty tutaj coś zrobisz? <laughs> Jesteś głupi. No już nie podpuszczaj jej. Przykleimy na hot glue.
Eee, dobra, głowy.
Eee, tak, idź po głowy. Problem. Jest problem.
Wiedziałam.
Mianowicie szara głowa, która miała należeć do tego ciała, okazała się być za mała, bo według mnie dobra jest ta druga głowa, która miała iść na sprzedaż, ale oczywiście są zdania podzielone.
Nie jest dobra.
Adam wypiął dupę. Także
Wyobrażasz sobie go z taką głową?
no właśnie mi się wydaje, że ta głowa jest rozmiarowo dobra.
Bo ja nie. Nie.
Nie jest wcale za mała. Ja myślę, że ona jest dobra, przecież ty nie, też nie masz głowy na szerokość ramion. No hello.
Ale zobacz tą szyję, jest za gruba.
Tak ci się tylko wydaje.
Nie, jak będzie wsadzone, to będzie wyglądało idealnie.
Jest dobra.
Jak dla mnie on jest, on jest dobrze na wymiar zrobiony. Jak dla mnie to...
Będzie, będzie odrobinę głębiej ta głowa i wtedy będzie szyja w sam raz.
Tak. Zupełnie będzie inaczej wyglądało. A kolor jak jest ładnie przecież zrobiony. Dopasowany, zobacz.
No bo to jest ten sam.
To sama firma?
A widzę, Akagi, no.
No mieliśmy gdzieś taki kabel zepsuty.
My mamy większość kabli zepsutych, Adasiu.
Nie, jeden.
Ale to był mój...
<laughs> Czyli co, następne ciało kupujemy <laughs> do następnej głowy.
No, następne ciało i następna głowa.
Znaczy nie, no głowa jest ta szara, czyli tą szarą, czyli...
No do tej następne ciało i do tej głowę inną.
No. Nie, ta głowa jest dobra.
Ale nie ten ryjek.
No to dlaczego go kupiłaś?
Bo miał być do innej lalki.
Ja pierdzielę.
Jakieś nożyczki dajcie mi.
Miał być do M S D.
Do M S D on miał być co nie
Nożyczki macie?
Tak.
za wielki.
Ale ja nie sprawdzam, nie sprawdziłam wymiarów. Mówię ci, że nie sprawdziłam wymiarów.
Ja pierdzielę. M S D mamy tutaj. Nie wiem, gdzie są nożyczki, Adasiu, jak już tak piąty raz cię, piąty raz zadasz pytanie. Zobaczcie rozmiar.
Nie, czekaj, to było miało być do S D, ale sześćdziesiąt sześć.
Tak, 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 takie rozmiary są, proszę bardzo. Taka, taka różnica tu jest. O. Także po środku mamy moją M S D, tutaj mamy S D, ale trochę większą. W sensie po prostu S D, a tutaj mamy trochę większe S D. Bo właśnie to jest to, co mówię, że nawet jak zamawiamy głowę na siedemdziesiąt dwa, czy na sześćdziesiąt dwa, czy na jakiś tam konkretny rozmiar, ale z innej firmy, to może się okazać, że po prostu jest za chuda, czy za mała, czy po prostu jest inna estetyka ciał, inna estetyka firmy i tak to potem może
Trzymasz? Tylko mocno trzymaj.
Dobra, nie, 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 nie chcę, nie chcę wystrykować.
wyglądać, że głowa z tej firmy...
A można jakoś inaczej poluzować te cosie?
E, tak, można go po prostu rozebrać i złożyć od nowa. Jeżeli on jest tak mocno ściśnięty, to inaczej albo się go e, rozbiera na część pierwsze i tak mi się, i tak mi się wydaje, że trzeba go rozebrać na części pierwsze.
No to co mi głowę zawracacie? To go rozbierzcie.
I można to zrobić subtelnie, wyciągając te małe haczyki z ręki, wtedy ręce są popuszczone, to samo z nogami i wtedy lalek po prostu cały puszcza.
Czy może właśnie tak jest, o to chodzi?
Być może o to chodzi, możemy tak zrobić, to będzie na pewno delikatniejsze, bo ja nie chcę go absolutnie w ogóle naruszyć.
No i przy okazji będzie dobra zabawa.
Przy okazji będzie mały tutorial, jak restrungować lalkę, czy jak to tam się wymawia. Zawsze tak mówię. Oczywiście ja nie jestem w tym specjalistą, bo zawsze mi chłopaki pomagali po prostu te lalki naciągać, ale uwielbiam ten odgłos, tak. O Jezus, kot dostał szaleju. Kot szaleje po prostu. W każdym razie, ten łepek jest z tej firmy i pasuje idealnie, a ten łepek też miał być, chodzi o rozmiar, a ten łepek jest z innej firmy i mimo tego, że miał być właśnie przeznaczony na takie ciało, to się okazał za chudy, za mały i nieproporcjonalny, dlatego właśnie tak to wygląda.
Nie.
Że teraz trzeba będzie zamawiać kolejny łepek, kolejne ciało i jeszcze więcej lalek w rodzinie, a mój kot oczywiście y, ma najlepszą zabawę na świecie. Czy mógłbyś nie niszczyć folii bąbelkowej i trumienki, w której przyszedł do nas nowy jegomość?
Mam go oddać do rzeźni?
Słyszałeś, kapitan? Do rzeźni jedziesz zaraz. Na hajgonki cię przerobią.
Na lalki.
<laughs> Na lalki. Futerko na rękawiczki. Oho, oho.
Czy ty jesteś normalny, kocie?
Nie dopuśćcie go do tych, do peruk.
Wiem, bo on szuka właśnie mojej peruki, żeby ją hapsnąć i uciec. Ale nie, kocie. Nie ma takiej opcji. Absolutnie nie ma takiej możliwości. Także ten... E, to co? Rozbieramy go. Na części pierwsze.